Cześć, nazywam się Agnieszka Korpal i jestem zawodniczką Trail Teamu. Opowiem Wam krótko o rajdach przygodowych, żeby zachęcić Was do startu w wertepach. Rajdy przygodowe są to zawody złożone z kilku dyscyplin: roweru, biegu na orientację, kajaku, rolek i zadań specjalnych. Wszystkie dyscypliny łączy jedno – mapa. Dostajemy ją na starcie i na niej zaznaczone są punkty, do których musimy dotrzeć, różnymi wariantami. Rajdy przygodowe mogą być organizowane na różnych dystansach: jednodniowych, dwudniowych albo ekspedycyjnych, czyli kilkudniowych. WERTEPY to jeden z takich rajdów, do których się przygotowujemy. Jest trasa Masters, na której mogą wystartować zespoły czteroosobowe, trasa Profi, gdzie wystartują dwójki, i trasa Open najkrótsza, na której też będą startowały zespoły dwuosobowe. Jeśli chodzi o rower, najlepiej wybrać rower górski z szerokimi oponami i amortyzatorem z przodu. Bardzo przydatnymi elementami roweru podczas rajdowania jest mapnik rowerowy, w którym wkładamy mapę, żeby nie zajmowała nam rąk podczas kierowania, i hol rowerowy. Hol rowerowy służy do ciągnięcia jednego zawodnika z drużyny w razie jego słabszej dyspozycji albo awarii sprzętu. Na etapie rowerowym nie zapomnijcie o kasku, oświetleniu przednim i tylnym, pompce, zapasowej dętce i kluczach imbusowych, dlatego że wszystko może się zdarzyć i w każdej chwili mogą się przydać. Jednym z etapów rajdu jest etap rolkowy, ma około 40 km i warto zabrać na niego zestaw imbusów rowerowych w razie awarii rolek.